Kalendarz w NaviExpert Telematics. To rozbudowany organizer, który pomoże Ci zaplanować różnego typu zdarzenia przypisane do konkretnego auta. Wystarczy kliknąć przycisk lub wybrać dzień, by zacząć tworzyć zdarzenie. Typ zdarzenia, pojazd oraz data i godzina są niezbędne, by stworzyć zdarzenie. Dodatkowo powstałe zdarzenie jest widoczne w karcie przypisanego pojazdu, w zakładce Zdarzenia oraz w aplikacji mobilnej kierowcy. Gdy kierowca wykona zadanie, informacja o jego statusie zostanie przekazana do panelu flotowca.